Moduł punktowania plazmowego eliminuje proces ręcznego trasowania i punktowania materiału obarczonego ludzkim błędem. Likwiduje również proces przenoszenia blachy na kolejne stanowisko pracy. Skraca też czas potrzebny na wykonanie danego detalu. Zastosowanie modułu punktowania plazmowego pokażemy na przykładzie wykonania kołnierza do rury oraz elementu konstrukcyjnego wymagającego późniejszego dospawania dodatkowych detali. W odróżnieniu od zastosowania osobnych palników do punktowania i trasowania, w naszym rozwiązaniu nie ma możliwości wzajemnego przesunięcia się punktów w stosunku do wyciętego konturu. Moduł punktowania plazmowego z powodzeniem zastępuje plazmę traserską, pokazuje dokładne wytyczne dla obsługi zaginarek oraz spawarek. Dzięki temu rozwiązaniu oszczędza się ogromne pieniądze na inwestycje w osobne maszyny i zasoby ludzkie. Oto podstawa, linia pierwsza, linia druga i trzecia wyznaczone przez moduł punktowania plazmowego. Czas wykonania takiego elementu w stosunku do tradycyjnej metody skraca się ponad dwudziestokrotnie.